Dzień dobry, Dariusz Schubert, trener Dolnosaksońskiego Związku Piłki Nożnej i ja Niemieckiego Związku Piłki Nożnej Fundacji Sepp Herberger. Oglądajcie Extra Time. Otóż od dwa tysiące czwartego roku jestem w Dolnosaksońskim Związku Piłki Nożnej i praktycznie od dwa tysiące rok później, piątego roku, nawiązała się współpraca między Dolnosaksońskim a Wielkopolskim Związkiem Piłki Nożnej. Już od samego początku, dzięki panu Andrzejowi Grajewskiemu, która trwa ta współpraca między związkami wojewódzkimi, wojewódzkimi do dzisiaj. Przełożyło się to w dwa tysiące dziewiątym roku już na kontakt między Centralą, Niemieckim Związkiem Piłki Nożnej, a Polskim Związkiem Piłki Nożnej odnośnie współpracy na temat szkolenia trenerów. To był sygnał, jeżeli można tak powiedzieć, od Ministerstwa Sportu, które zdecydowało się wybudować Orliki, natomiast Polski Związek Piłki Nożnej chciał wyszkolić trenerów do pracy z dziećmi właśnie na tych obiektach, które miały powstać. Zaczęły się rozmowy jeszcze z prezesem Listkiewiczem w Barsinghausen, później zmiana prezesa, no i już za kadencji Grzegorza Laty siódmego lutego dwa tysiące dziesiątego roku doszło do podpisania współpracy i zaczęliśmy szkolenia sierpień, wrzesień dwa tysiące dziesiątego. Do dnia dzisiejszego odbyło się już czternaście kursów. W tych czternastu kursach przeszkoliliśmy, czy mamy absolwentów w liczbie czterysta dwadzieścia osób, trenerów. I generalnie potwierdza się to, co chcieliśmy od samego początku, że, że warto wykorzystać ten niemiecki program, który się sprawdził, który przyniósł efekty i korzyści w postaci później wyników na, na teren Polski. Najbardziej miarodajną oceną są dla nas słowa trenerów, którzy bezpośrednio po kursie czy później w pracy w, w terenie dają nam sygnały, że, że było warto przyjechać do nas na kurs. Jeżeli chodzi o różnice w, w szkoleniu czy, czy, czy generalnie w pracy z dziećmi i młodzieżą między obydwoma krajami, Są i nad nimi pracujemy. Na co dzień podczas kursu, zarówno w teorii, jak i w praktyce, do południa i po południu to jest skrócona wersja dwóch tygodni na nasze potrzeby. Praktycznie zamykamy się w dziewięć dni tutaj. I generalnie można podzielić tych czternaście kursów na, na pół, gdzie w pierwszej części widoczna było, by, była prac, brak doświadczenia w pracy, właściwej pracy z najmłodszymi, czyli do sześciu, do G i do F juniora, sześciu, siedmiu lat. Natomiast później sytuacja się zmieniła, ale to już chyba dlatego, że efekty nas, naszej wspólnej pracy były już widoczne, dlatego że trenerzy podzieli, zaczęli dzielić się wiedzą już na terenie całego kraju. I, i powiedzmy, odwróciła się sytuacja, było lepiej w młodszej kategorii, w najmłodszej, a problem, jeżeli możemy w ten, w ten sposób powiedzieć, zaczęło się od mniej więcej ósmego roku, dziesiątego do dwunastego roku, jeżeli chodzi już na bazie koordynacji wszechstronnego ruchu, naukę techniki, tak? Staramy się, staramy się tak tą wiedzę z, z trenerem Markiem przekazać, żeby, żeby te braki, które są, zwrócić na nie uwagę, dlatego pracujemy również na boisku z dziećmi, nie tylko na sobie trenerzy, ale również z dziećmi mamy tak, taką okazję, bowiem od jedenastego kursu, od jedenastego kursu była sytuacja taka, że kurs odbywał się w dwóch częściach. Pierwsze pięć dni w Polsce, natomiast drugie pięć w Barsinghausen w Dolnosaksońskim Związku Piłki Nożnej. I takiej okazji pracy z dziećmi po drugiej stronie nie mieliśmy. Tutaj mamy tych dziewięć dni i, i praktycznie w trzech kategoriach: Bambini, E juniora i D juniora. Kończąc praktycznie, mamy okazję właśnie pracy na, w najbardziej miarodajnych warunkach pracy z dziećmi. Tak? Nie chciałbym może bezpośrednio mówić o samych, samych różnicach i problemach, natomiast co pocieszające jest, że trenerzy, którzy przyjeżdżają do nas, mają jakąś bazę, jakieś doświadczenie własne po konfrontacji z tym programem, który, który oferuje Niemiecki Związek Piłki Nożnej, wyciągają wnioski i um, zarówno już w trakcie samego kursu, ale później już w terenie, tak? Otrzymujemy sygnały, powstają, są, wzrasta zaangażowanie trenerów, mają własne pomysły, mają chęci i wiedzę przede wszystkim do tego, jak to zrobić, bo wcześniej powiedzmy sobie, że było to robione, ale na zasadzie mam taki pomysł, ja go zrealizuję, ale czy, czy do końca słusznie, to właśnie sobie odpowiadamy podczas naszych kursów również na te pytania, bo prawdopodobnie te akademie czy, czy inne szkółki były, można powiedzieć, trochę w innym charakterze to poszło, bardziej marketingowym niż, niż szkoleniowym, co byśmy sobie tego życzyli, prawda? No dzisiaj jest to lepiej, mamy zdolnych trenerów, wielu zdolnych polskich młodych trenerów, którzy korzystają z tej wiedzy, którzy przekonali się do tego, że, że to jest sprawdzona metoda. Dlatego te sygnały, które z terenów Polski poprzez drogę mailową czy telefoniczną do nas doceniają, są dla nas najbardziej miarodajne i potwierdzają to, co powiedziałem wcześniej, słuszność tego projektu.